Powiedz mi zatem, jakbyś miała dać radę młodym twórcom, którzy planują właśnie eksport swojej muzyki za granicę, o czym warto pamiętać, wyjeżdżając za granicę na koncerty?
Mhm. Mhm. Nie odpowiem ci na to pytanie, ponieważ jakby ja straszliwie współczuję przede wszystkim artystom, którzy teraz zaczynają, ponieważ kiedy ja zaczynałam jedenaście lat temu, ja nie musiałam wtedy odpowiadać za social media, ja nie musiałam wtedy polerować swoich zdjęć, ja nie musiałam absolutnie się niczym przejmować. Moim głównym zadaniem było robienie muzyki. To za całą resztę odpowiadał management, e, agencja i moi menadżerowie. I po prostu oni to wszystko robili. Wiem, że teraz znalezienie dobrego menadżera jest absolutnie graniczące z cudem. E, Robienie muzyki i jednoczesne robienie social contentu jest absolutnie wyczerpujące i w momencie, w którym po prostu widzisz, że nie dostajesz więcej serduszek, niż byś chciał, i jakby dla mnie to jest, to jest dla mnie, ja jestem za stara już na ten, to, wiesz, typ, typ myślenia, więc ciężko mi jest na to odpowiedzieć, ponieważ to jest tak złożony w ogóle temat, bo też artysta, który robi muzykę, sam w tym momencie bardzo często musi odpowiadać za napływ tych ludzi. Dzisiaj za napływ ludzi odpowiada to, w jaki sposób prowadzisz swoje konta na social mediach. Także dla mnie to jest czysta abstrakcja.